Jak się żyje, Damian?
Dobrze jest, nie narzekam.
Zmęczony?
Piękna pogoda. Wszystko, wszystko jest okej.
A jak zdrowie?
No znaczy zmęczony, no po prostu no spałem y, dzisiaj u kolegi, no po prostu mnie przygarnął.
A?
W nocy by mróz, wiadomo. No tak po prostu no jestem mu wdzięczny bardzo za to, żebym po prostu wziął do domu, żebym się po prostu wyspał, nie? Wyspał, wykąpał.
Ale masz rację, rzeczywiście dzisiaj był lód na szybach i też kałuże były pozamarzane, także rzeczywiście był mróz.
Tak. Tak, tak, tak. No.
I czy ty wiedziałeś, że będzie tak zimno i dlatego poszedłeś do kolegi?
Znaczy, no nie wiedziałem po prostu, no kolega mnie tutaj znalazł na patelni i po prostu mnie zabrał do siebie, nie?
Aha.
No, żebym po prostu, no nie, nie zmarzł, no wiadomo, nie?
Ale to dobrze, że są tacy ludzie jeszcze, którzy chcą przytulić.
Tak, tak, dokładnie, no. A z tego, tego chłopaka już znam ponad, ponad dwa, dwa, trzy lata. Zawsze mi pomaga, kiedy mnie zobaczy.
Jakaś kolacyjka była?
Tak, dokładnie, no.
I miękkie łóżko.
Ciepła herbata, zrobi, zrobił, dokładnie tak.
Wreszcie. I jak takie noce, jak właśnie ta, którą spędziłeś, nie powodują takiej twojej większej chęci czy determinacji, żeby sobie poradzić z problemami?
Jak na razie to mi to nie przeszkadza.
Aha.
Nie ma już takich zim, wiadomo, jak były kiedyś.
Rozumiem. Posłuchaj, ja chciałem właśnie troszkę pogadać o takich relacjach pomiędzy ludźmi na ulicy, o pewnych zasadach, które obowiązują.
Rozumiem.
Tu w tej chwili na patelni jest taka akcja odzyskania pieniędzy. Jeden bezdomny chce od drugiego odzyskać pieniądze.
Mhm. No.
No nie jest to mała suma, tysiąc złotych. Jak to jest pomiędzy bezdomnymi? Czy wy sobie pożyczacie pieniądze?
Tak, dokładnie.
I jak jest?
Często, często się tak zdarza, że po prostu no, jeden drugiego po prostu wspiera finansowo, czy tam dają kanapkę, wiadomo, nie? Ja już się dużo razy właśnie spotkałem z takimi rzeczami, że po prostu no jeden drugiemu pożyczył tam, tak jak ty mówisz, tysiąc złotych, no tylko chłopak pracował, teraz jest problem, bo chłopak nie ma pieniędzy, żeby mu za to oddać, nie? Ale po prostu, no nie wiem, no nie ma żadnych tam bijatyk czy coś, po prostu no jest normalnie, nie?
Tutaj w tym przypadku to były dwa telefony i osoba, która te telefony dała, no, wyceniła je na tysiąc złotych i ta druga to przyjęła, jak gdyby akceptując tę cenę.
Mhm. No, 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 no.
Natomiast ostatecznie, ponieważ ten dług wydaje się być nieściągalny, to ten, który chce odzyskać pieniądze, mówi: ok, dobra, daj mi pięćset złotych, nie?
No.
Ale i to będzie trudno odzyskać.
Tak, tak, tak. No tak, no, ale to ja ci powiem, że na ulicy o, o takie kwoty to, to się raczej nie martwi, nie? Bo to dzień, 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 dwa i po prostu masz te pieniądze, no.
No właśnie, bo to nawet pięć słów, tak?
No tak, no dokładnie.
A rozumiem. To ulica jednak potrafi wynagrodzić waszą bezdomność.
Znaczy ja powiem to, Jacek, że dużo nam ludzie pomagają. Bardzo dużo. Właśnie osobom bezdomnym. No też, też się zdarza, zdarzają takie sytuacje, że po prostu jeden powie odejdź, czy tam jakieś mocniejsze słowo i tak dalej, i tak dalej, nie?
Mhm.
Dużo razy się właśnie spotkałem z tym, że powiedzieli do mnie, no,
Spadaj.
no <laughs> można to tak delikatnie, delikatnie powiedzieć.
W sposób bardziej wulgarny. Mhm.
To też z tego wniosek, że bardzo dużo pieniędzy jednak idzie na alkohol, bo ulica z jednej strony dużo daje, a tak jak sam powiedziałeś w poprzedniej rozmowie, ty każdego dnia zaczynasz dzień na nowo, bo nigdy nic nie masz.
Tak. Tak, dokładnie. No tak, dokładnie. Dokładnie tak.
A dzisiaj jest rano, więc znowu jesteś pusty. Taka jest prawda.
No zgadza się. Taka jest prawda, ja tego nie ukrywam.
Powiedz mi, czy tu są jakieś grupy bezdomnych? Czy wy się jakoś związujecie w jakieś grupy?
Nie, nie, nie. To jest po prostu, to po prostu osoby są, no. To nie, nie są grupy. Po prostu jeden, jeden pomaga drugiemu, o tak mogę powiedzieć. Że chodzą sobie we trzech, to jeden, jeden polega na drugim, o to chodzi, nie?
A jak wyglądają sprawy związane z jakimiś kłótniami, awantura, awanturami? No, tu była taka historia wczoraj, że Robert i Asia się pokłócili.
Mhm.
Nie wiem, czy wiesz o tym.
No.
Przyjechała policja, zgarnęli ich do izby wytrzeźwień.
Nie, nie słyszałem. No.
Jak właśnie takie historie wyglądają? On mówi, to była taka małżeńska sprzeczka już w, jak jechali tą gabaryną czy kabaryną. Jak się mówi, kabaryna czy gabaryna?
Kabaryna, kabaryna, kabaryna lodowa.
Jak?
<laughs> Kabaryna, kabaryna przez K.
Lodówa, ale kabaryna, nie g, tylko przez k. No, ktoś mi źle powiedział. W każdym razie jak jechali tą kabaryną, to już sobie buzi dali, już byli pogodzeni, no ale trzeba było spędzić noc na izbie wytrzeźwień.
No, no, no. <laughs>
Jak to właśnie jest? Czy to są kłótnie, awantury?
Nie, to, to są po prostu takie delikatne nieporozumienia, jak ja to, jak ja to mówię. Zawsze się kończy tak, że wszystko się rozchodzi po kościach i wszystko, no.
No właśnie, bo wy w sumie chyba macie świadomość tego, że jedni jesteście zależni od drugich, prawda?
Tak, dokładnie. Tak.
I jest jakaś taka, nie wiem, współodpowiedzialność.
Tak, dokładnie.
Czy ty w swojej historii właśnie osoby bezdomnej pamiętasz jakieś takie poważne zadymy?
Sprzeczki między sobą nie. Tak. Jeszcze się nie spotkałem z takim czymś, że po prostu ktoś podeszedł, mnie uderzył, czy, czy coś takiego. Nigdy w życiu się z nim nie spotkałem. Zdarzają się, pewnie, że się zdarzają, ale to sporadycznie. A jak, jak już mówiłem, to za chwilę idą ze sobą na piwo i wszystko jest okej, jak bracia.
A jak rozwiązujecie problemy, na przykład właśnie problemy dłużności? Czy ty pożyczasz pieniądze?
Pewnie, że tak.
Od kogoś.
Od kogoś tak.
A sam komuś też pożyczasz.
Sam tak samo komuś. Dokładnie tak.
I masz problemy potem z wyegzekwowaniem?
Nie, nie. Z- zawsze jest tak, że, że to nie są tak, jak ty powiedziałeś, tysiące po prostu pożyczonych tych pieniędzy, tylko tam jest pięć dziesięć złotych.
Hmm?
No to wiadomo, on ma dziś, ja jutro będę miał i tak po prostu go spotkam i idziemy na piwo i wszystko jest okej.
A, rozumiem. Hmm? A czy zdarzają się takie sytuacje egzekwowania długów, że jakoś...
Nie, nie. Nie, nie ma takich, nie ma takich rzeczy na ulicy po prostu.
Rozumiem. Łatwiej jest zapomnieć o długu czasami stracić pieniądze, niż doprowadzać do konfliktu.
Tak, niż się po prostu z kimś kłócić.
A nie uważasz, że lepiej byłoby po prostu nie pożyczać pieniędzy?
Dokładnie.
No, tak uważam i tak nie uważam, no, po prostu, no.
Ja mam taką zasadę, jak ktoś mówi do mnie halo, halo, to ja już od razu mówię nie mam. <laughs> Zanim jeszcze powie pożycz hajs, to ja mówię już,
<laughs> Zanim roz, rozwinie zdanie, to już nie mam. <laughs> Rozumiem.
już nie mam. Jeżeli chodzi o wsparcie, jak wy się wspieracie nawzajem?
Mhm. Po prostu dobrym słowem, rozmową. Rozmowa dużo robi na ulicy. Bardzo dużo. Ja wolę na przykład rozmawiać, niż po prostu się z nim kłócić, bo to wiem, że kłótnią do niczego nie dojdziemy, tak? A usiądę z nim, porozmawiam i tak dalej i wszystko jest okej.
Czy jeżeli chodzi o picie alkoholu, to czy robicie to, że tak powiem, społecznie, w sensie tym, że w kilka osób, czy pije się raczej w samotności?
Znaczy, to, to zależy. Powiem tobie, to zależy. Jeżeli kogoś nie znam, no to po prostu z nim nie piję. A jeżeli kogoś znam, no to po prostu zapraszam go na piwo, jako dobry kolega. Wiem, że on się odwdzięczy w jakiś tam pewien sposób. Albo się odwdzięczy, albo się nie odwdzięczy, bo to wiadomo, to też różnie bywa.
No właśnie.
Ale po prostu wszystko jest okej, nie?
Hmm? Czy ty potrzebujesz obecności innych ludzi, żeby być radosnym?
Tak, często. Często.
To tak sobie myślę, że i te rozmowy ze mną mają jakiś taki towarzyski, towarzyski sens.
Dokładnie tak, dokładnie tak, no. Po prostu y, tworzy się jakaś relacja.
Hmm?
O to chodzi. Dobrze mi się z tobą rozmawia, bo jesteś dobrym człowiekiem. O to chodzi.
I wzajemnie. Powiedz mi, czy ta pomoc wzajemna dotyczy też innych rzeczy niż tylko pieniędzy? Na przykład mówiłeś, że też dzielicie się jedzeniem.
Tak, dokładnie.
A jeżeli chodzi na przykład o ubrania, czy możesz dostać ubranie od innego bezdomnego?
Y, tak, mogę dostać. Już, już nie raz y, kolega mi, nie wiem, pożyczył kurtkę, dał mi spodnie, dał mi buty, ubrał mnie po prostu.
Aha. I też kolega bezdomny.
I to działa w dwie strony. Dokładnie tak.
Hmm? A jeżeli chodzi o inne sprawy, czy ta osoba, która jest za moimi plecami, wszystko w porządku jest, tak? Bo widzę, cienia mam, wiesz, stresy mam.
Tak, wszystko. Pani, pani tylko przechodziła. No.
Praca w no, środowisku szkodliwym, ryzykownym, stresogennym, a to była w ogóle kobieta, okej.
<laughs> Rozumiem, no. No.
Okay. Tak, w każdym razie, jeżeli chodzi o inne metody wsparcia, na przykład, nie wiem, dajecie sobie rady, na przykład co do noclegowni, co do punktów wydawania.
Tak, tak, tak. Jeden przekazuje drugiemu, drugiemu informację, gdzie jest na przykład wydawka, nie?
Mhm.
I jak jest tutaj, no to ktoś przychodzi na przykład na patelnię i mówi, chodź, bo tam jest jedzenie. Wydają się, wydają jedzenie, tak?
Mhm.
No i tak to się odbywa, no.
My się już znamy, nagraliśmy sporo filmów w sumie, ale dzisiaj spotkałeś mnie, jak nagrywałem tego shorta z tym podróżującym kamykiem.
Tak. Tak.
I tak się zatrzymałeś, patrzyłeś. Co ty w ogóle sądzisz o tej inicjatywie Podróżujące Kamyki?
No, dobre to jest, no po prostu to jest ciekawe, no. Coś na przykład nowego, nie? Bo ja już się spotkałem właśnie, jak ty zobaczyłem tego kamyka, to widziałem w Krakowie, widziałem w, w Katowicach, właśnie te, ale to ty miałeś dużego kamienia, bo ja widziałem takie małe, kolorowe kamienie. Żółte, niebieskie. To jest naprawdę fajne.
To jest taki, wydaje mi się, że jest poza tym, że to jest ładne, to jest też bardzo inspirujące.
Podoba mi się to. Tak, dokładnie. No po prostu ktoś ma taką zajawkę, że sobie kamień maluje, stawia gdzieś go na murku, taka osoba jak ty przychodzi i po prostu się tym interesuje, tak?
Ja na przykład... Aha.
Bo ja sobie myślę o jeszcze jednej rzeczy, że to bardzo inspiruje. No we mnie się od razu obudziła taka chęć do podróżowania. Wiesz, ja bym wziął ten kamień w kieszeń i bym pojechał, poleciał.
Rozumiem.
No cały czas gdzieś jeżdżę i latam.
Tak, tak, tak. I go po prostu zostawi w innym miejscu, tak?
Hmm? I też pomyślałem sobie o tym, że chciałbym sam takie kamienie stworzyć. A co ty myślisz o tym, żeby tu na patelni zrobić taką inicjatywę dla osób bezdomnych właśnie, żebyśmy grupą wymalowali takie kamienie, nie wiem ile, kilkadziesiąt, rozstawili je.
Mhm. Dlaczego nie? Naprawdę to jest ciekawe. Naprawdę to jest ciekawe. D- dobry pomysł po prostu. No to jest też jakieś odbieganie od, od codzienności, że masz problemy, ale jednak coś tam robisz i po prostu zapominasz o paru problemach, tak?
Hmm. Ale też być może byłaby to forma zwrócenia uwagi ludzi na problemy osób bezdomnych, bo na przykład mogłoby tam być jakieś logo na tym kamyku albo nawet napis bezdomni, prawda?
Tak. Dokładnie tak, dokładnie.
I żeby pokazać, jaki jest zasięg tej akcji, bo wtedy te kamyki, jak rozumiem, by podróżowały razem z innymi ludźmi i by do nas wracały na przykład zdjęcia czy, czy informacje.
Mhm. Tak, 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 tak. No, <laughs> rozumiem wszystko.
Myślisz, że ma sens uwrażliwianie ludzi na wasze problemy?
Ja wiem. Nie, chyba nie.
Ale ty żyjesz z pomocy tych ludzi.
No tak, dokładnie, no.
No, kolega cię wziął pod dach, który, który jest domny.
Tak, tak, tak.
Czy gdyby ludzie więcej wiedzieli o problemie bezdomności, to byliby bardziej życzliwi dla was?
Podejrzewam, że, że mogłoby tak być, ale niekoniecznie.
Mhm. A jak ty jesteś traktowany przez te osoby?
Bo ludzie są, są różni. Dzień dobry.
Jak ty jesteś traktowany? Pani chce podejść tutaj? Mhm. Bo pani chyba ma, miała do ciebie jakąś sprawę, tak mi się wydaje.
Nie wiem, no, <laughs> to, tak, tak, tak samo się wydawało, no po prostu.
Podeszła i nagle się zorientowała, że nagrywamy i odeszła.
No.
No właśnie, to często się zdarza, że ktoś sam do ciebie podchodzi, żeby zagadać i żeby pomóc.
Tak. Często. Po prostu, nie wiem, inni ludzie widzą, że, że na przykład ty masz problem, czy ja mam problem. No i po prostu jest dużo takich osób, że po prostu podejdzie i się pytają, czy wszystko jest okej, czy mogę ci jakoś pomóc i tak dalej.
A spotykasz się z przeciwnymi zachowaniami, zachowaniami na przykład, przepraszam za, za słowo, bo to jest brzydkie słowo, z odrazą?
Mhm. Tak. Często. Częściej niż po prostu, niż życzliwi ludzie do ciebie podejdą i chcą z tobą porozmawiać, no.
Więcej jest z nas odrazy niż życzliwości.
Dokładnie tak. Od razu jest odejdź, spadaj i tak dalej, i tak dalej.
To co, robimy akcję kamyki? To chyba nie jest głupi pomysł, nie?
Pewnie, że tak. Nie, to jest bardzo, bardzo dobry pomysł. Pierwszy raz się właśnie spotkałem, że, że ludzie to po prostu robią, nie? Kiedyś...
Widzę, jak ci się buziak uśmiechnął na, na myśl o malowaniu.
No dokładnie tak. No tak, dokładnie.
Wiesz, że jeszcze jakby, jakby tam jaka kanapka była przy tych ka- kamykach, to byłoby...
Albo ciepła herbata.
Albo ciepła herbata.
No, <laughs> dokładnie.
Dobra, pomyślimy nad tym. No widzisz, jak to się, jak to się pomysł zrodził w takiej rozmowie.
Pewnie, że tak. No tak.
Bardzo ci dziękuję, Damian, za rozmowę.
Nie ma problemu, zawsze się polecam na przyszłość.
Dziękuję.